To nie może być tak dalej.
Hej, witajcie YouTube, lecimy kolejny odcinek, nie zdążyłem zakończyć pierwszego odcinka, już zacząłem drugi. Takie to są magie. Więc jeżeli czat tutaj będzie chciał się z wami przywitać, to się przywita. Natomiast kolejny odcinek lecimy od razu, bez tutaj żadnych jakichś tych. Lecimy. <laughs> Stare dobre czasy, dokładnie Shadowfiend. To jest to. Hop. Opa, do wody. Czy ja znalazłem płonący łuk? Tak, mam płonący łuk. <laughs> Dobra, idziemy oddać teraz ten pierścień. Dołączymy w końcu do tego kręgu tutaj. Tak sobie myślę, gdzie możemy jakie zadania porobić. Czy na farmie Onara są jakieś zadania? Wydaje mi się, że te zadania są już chyba niedostępne dla mnie z tytułu tego, że jestem już chyba tym, nie? Że jestem strażnikiem miejskim. Choć kto wie, bo nie wiem, jakie teraz zadania mógłbym porobić, żeby troszkę poekspić sobie. Kasia! Kasia, kochanie! Wstawaj!
Mam pierścień Konstantina.
Gratulacje! Przeszedłeś inicjację. Teraz jesteś jednym z nas. Weź ten klucz. Otwiera drzwi do gospody. Nie będziesz musiał taplać się w wodzie za każdym razem. Co więcej, musisz wiedzieć, że mamy tajny znak. Charakterystyczne kiwnięcie głową. Właśnie tak.
What the fuck?
Kiedy będziesz z kimś rozmawiać i zrobisz ten znak, jasne będzie, że jesteś jednym z nas.
Hej Marek, co tam u ciebie? Czy ty się dobrze czujesz, Marek? What the fuck?
Masz dla mnie jakąś robotę?
Tak, jest zestaw kielichów. 6. Król Rhobar zdobył je podczas jednej z kampanii, ale poświęcił wtedy wielu ludzi. Dlatego są nazywane krwawymi kielichami. Pojedynczo nie są zbyt cenne, ale razem są warte okrągłą sumkę.
Gdzie znajdują się te kielichy?
Należą do bogatych kupców w górnym mieście. Przynieś mi je. Ja tymczasem postaram się znaleźć na nie kupca.
Co za to dostanę?
Połowę zysku albo będziesz mógł wybrać z mojego łupu jakiś specjalny przedmiot.
Okej. Okej, dobra, idziemy te kielichy pozdobywać. Tylko będę musiał się pewnie skradać, co? Dobrze, że jest noc. Marek, władca szparek. Up.
A, klient. Co mogę dla ciebie zrobić?
W sumie to kanapka.
Spójrz tylko na siebie. Gdzie byłeś, ha?
Ja...
<laughs> Już wiem. Nie musisz nic mówić. Domyśliłam się wszystkiego. Nawet nie myśl o tym, żeby coś stąd ukraść, jasne? Nie możemy sobie pozwolić na żaden skandal.
Okej, proszę panią, okej.
No popatrz.
<laughs> Dobra, idziemy do tego górnego miasta, zobaczymy, co z tymi kielichami tam jest. Krwawe kielichy. Można było je nazwać kielichy miesiączki. <laughs> Ach, te schody, no nie? Te schody są w ogóle genialne. Schody są... To jest najlepsza tekstura w tej grze. Schody, takie wiecie, taki kurde podest. To jest, powiem wam, że nawet Gothic zrobił to dobrze. To jest podjazd dla niepełnosprawnych. Choć nie ma tu niepełnosprawnych, to i tak są w razie czego. Widzicie? Jest lepszy niż Warszawa. Warszawa. No. Co myślę o Risenie? Myślę o Risenie tyle, że w niego nic nigdy nie grałem. Hanna wie, ona wie. Dobra, należy to do kupców. Gdzie są te kupieckie domki? Todą. Wambo, mambo jumbo. Dobra, ja muszę się skradać w takim razie. Turum, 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 turu, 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 tururu. Nie wiem, czy tutaj jest jeden domek. To jest chyba domek straży, co? Ale w każdym razie skradam się just in case. Tą, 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 tą. Dobra, uwaga, lecimy. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, lewo, prawo. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo, lewo, lewo. A! W sumie tutaj nie ma tego kielicha. To jest obywatel. To chyba nie ten. Dobra, to chyba nie ten dom. O, przepraszam pana. Śpi dobrze. What the fuck? O mój Boże, znowu to zrobiłem. Znowu to zrobiłem, zrobiłem to dobrze. I did it good. O mój Boże. No, no. Mój, że tupie jak tur, jak zły tur. Dobra. Gdzie są domy kupieckie? Już sam nawet nie wiem. <laughs> 20 lat skrada się chodząc do tyłu. Ej, come on, to jest dobry sposób. A muszę pochodzić po tych domach i posprawdzać, czy gdzieś tutaj przypadkiem nie ma. Padam, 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 padam. To trochę niebezpieczne tak chodzić. Dobra, ja muszę się obkręcać, żeby widzieć, co się dzieje. Tup, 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 tup. Obywatelka. Jest tam kielich. To, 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 to. Lutero. Pom, pom, pom. Srebrny puchar, to on? To to, co tutaj miałem? Chyba nie, to chyba nie to. Jak sobie zapisz, no właśnie. Weksel. Długo może zostać spłacone przez przyjęcie zastawionego przedmiotu, którego wartość jest równa wartości długu. Zastawiono ozdobny złoty kielich z kolekcji krwawych kielichów. Podpis kupiec Lutero Lemar Lichwiarz. To u Lemara. To Lutero miał długi u Lemara. Dlatego też... What? What? Dlatego też zapłacił kielichem. No dobra, okej, więc wiemy, gdzie jest jeden kielich. Jest jeden kielich u lichwiarza Lemara. No dobra, teraz kolejne tutaj. Czy tutaj on też będzie? Dobra, to już wiemy, gdzie jest ten. I got to move like Jagger, I've got to move like Jagger. O Jezu, on się tu patrzy na mnie, zapisz. Dobra, czekajcie, 123. Okej. Pą. Pą, ciekawe, czy mnie wykryje.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Nie mam tego, nie mam wytrychów. Mam przecież wytrychy. Mam nawet 30 wytrychów, dobra, to tutaj nie ma. W takim razie wyłażę stąd. Zbugowałem grę. Czemu? Jak ten leży tutaj, dobra. Pą, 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 pą. To jest kupiec. Kość szkieletu. Tam jest jakiś puchar, tylko to chyba nie ten puchar, o który? Srebrny puchar. Salandril. To tutaj też nie ma. Zrób to później, bo jest to naprawdę długi quest. Na co najmniej godzinę będziesz musiał się nauczyć kradzieży kieszonkowej, żeby okraść sędziego, który ma klucz do kufra. Jest jeden. O kurde. No dobra, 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 to odpuścimy sobie. Ja myślałem, że one sobie po prostu tak leżą na tym. Zejdziemy tylko do tego Lemara. Zobaczymy, co on tam ciekawego ma. Czy on ma w ogóle ten kielich?
Symulator Polaka, tak. Chodzenie po domu i kradzenie to nie jest chyba symulator Polaka. Przynajmniej nie wydaje mi się, żeby był. What? Symulator Polaka, wow. Nie, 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 nie. Nexos, w tamtym domu jest kielich. Tylko gdzie? Akcja kloców, mój chłopak jest brzydki, ale go kocham, lol. Ja wiedziałem, Marta, że tak to jest. Wiedziałem, że jesteś dla mnie tylko ten. Dla mnie jesteś z tego, bo tak. Okej, czekaj.
O, co jest?
Nic.
Co słychać?
Ile chcesz?
Co masz na myśli?
A ile chcesz?
Zajmuję się pożyczkami. Skoro do mnie przychodzisz, to czego mógłbyś chcieć? Oczywiście pieniędzy.
W sumie to nie dziękuję.
Pożycz mi trochę pieniędzy.
Jasne, ile chcesz. Pobieram 20%.
Dobra, muszę się zastanowić.
Zdecyduj.
Dobra, czekajcie. O, złoty puchar, to chyba jest to. I w sumie to jest jakiś kufer. No dobra. Padą, pabą, pabą. Dobra, wyjdziemy, zapiszemy sobie grę. Zapisz grę jako 124. 124. Dobra, to gdzie idziemy teraz misję robić? Jak myślicie? Ile? 4 sztuki. W niektórych domach są ukryte skrzynie, powiadasz. Dobra, no to poszukamy, ale to chyba nie teraz. Tą, tą, tą. Złoty puchar. Srebrny talerz. Pą. No. Lemar. Było nie spać. Lewo, lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. A! Strzeliłem. Puchar pełen krwi. Oh shit. Bierzemy wszystko. Nawet rybę mu ukradłem. O stary. Buja, Lemar, buja. <laughs> Górnicza Dolina, Jarkendar. Ale gdzie? No w Jarkendarze już tam wszystko porobiłem. Nexus, w jednym z domków alchemisty chyba znajduje się przycisk po prawej stronie. What?
Przecież okrutnie.
Przycisk po prawej stronie domku alchemisty. A, to u Salandrila. No dobra, dobra.
Co się dzieje?
Czekaj. Spadam spać, Nexium, miłego live'a. Trzyma się, Soberker, cześć, cześć. Dobra. Tu Brian se śpi. A moje łóżko gdzie jest? A, ma tutaj dla mnie łóżko przygotowane. Czy zabijemy szkórka? Nie. Jak to mówią, nie śpi, bo cię okradną. No coś w tym jest. Okej. Pom, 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 pom. Lewo, prawo, prawo, lewo, prawo. O! Wow, Nexos mega złodziej. Ale żem strzelił tutaj nieźle. Nexos, u kupca na kominku jest klucz do skrzyni, w której jest srebrny klucz. O mój Boże. To jest zagadka. To nie, to sobie na kiedy indziej to odłożymy. Tak sobie pomyślałem.
U Gerberta jest przycisk, no dobra, dobra, ale to nie teraz, to nie będziemy tych kielichów robić. To nie zrobiłem całego Jarkendaru, no tak, bo tam są orkowie, jak ja mam orków zrobić?
Dlatego uprosił Innosa, by ten pozostawił część swej mocy na ziemi.
To ja mam pójść do tego Jarkendaru i tam... I tam co? I tam mam...
Mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
No spróbuję jednego orka zabić, ale wątpię, że mi się uda, kurde, zrobić to.
O której wszyscy wiedzą. Zawsze.
Jak można spać o 22:30? No niektórzy tak mają. Które jest 22:30? No zobaczymy, ile jeszcze nagrania nam zostało. Dobra, jeszcze trochę. Ja będę chciał się przejść do żabki po jakieś picie jeszcze. Zrobimy taką krótką przerwę. Ale zobaczymy, czy tego będziemy mogli zabić. Tego orka tutaj zapiszę sobie. 125. Czy jednego orka uda mi się zabić? Nie chcę, żeby w ogóle on wyskakiwał mi cały czas tutaj przed ryjem. Ojejciu, tu są jeszcze jakieś artefakty, patrzcie. Patrzcie go! Zwoje. Przetestowałbym, jak ten wir działa swoją drogą. Jeżeli nie zabiję go, to ja chcę, co to jest? Światło, uleczenie całkowite, kula ognia, nie. Tego wira muszę się nauczyć. To jest uleczenie, nie kula ognia, tylko wir. Wir. A, bo go zabiliśmy tego orka, no dobra, no przecież. Dopiero teraz sobie przypomniałem. Kurde, to taki standardowy jest praktycznie wszędzie. Dobra. Ja bym ten wir przetestował. Gdzie ja jestem? A, dobra, to są te portale. Teraz okradał wszystkich. Okej, wiem, że to jest jeszcze jeden quest. Tak sobie tu połażę po prostu troszkę. Zapisz grę. Ciekawe, czy ludzie też będą mnie rozpoznawać tutaj jako bandyci, mając ten pancerz. Nexus, obyś ty z żabki wrócił do swojego miejsca zamieszkania. Czemu miałbym nie wrócić? Czy wy mi wróżycie coś niedobrego? <laughs> What the fuck? Jakże na początku jesteś... A dobra, no właśnie, bo jestem bandytą, wczytaj. Jakże na początku jesteś dość słaby, to polecam zdobyć zwój burza ognia. Zadaje 500 damage'u, przydaje się ona w górniczej dolinie, jeżeli chciałbyś zdobyć dużo expa. Plan wygląda tak. Zbierasz największych orków, najlepiej w miksturce szybkości, siedzenie, biegasz do palisady, używasz zwoju i zdobywasz mega dużo expa. No właśnie, no to też jest dobry pomysł. Czekajcie, bo to chodzi ci o ognistą burzę, tak? Bo ja ognistą burzę tutaj mam, tylko mam małą ognistą burzę.
I w sumie tego tak dużo nie ten. Tego tak dużo tutaj nie mam. Jak będziesz szedł do żabki, nie zapomnij ubrać pancerzu tego, stronnika, Boże, strażnika. Tam był rdest polny, idziemy po rdest polny. Stoją koło żabki. Dobra, Dragomir.
Zapuszczasz się tak daleko od domu? Tam trzeba mieć oczy z tyłu głowy, szczególnie jeśli podróżujesz sam.
Co tu robisz?
No cóż, gospoda jest dla mnie za droga, dlatego zamieszkałem tutaj. Wygląda na to, że poprzedni mieszkańcy tego miejsca już go nie potrzebują.
Dobra. Mówicie mi, że w Jarkendarze mogę kupić parę zwojów, znaczy kupić parę zwojów i ich jakoś ominąć. Pff, no to mnie stawiacie przed trudną sytuacją, bo teraz już nie wiem, co ja mam w ogóle robić. Dobra, czekajcie, tam mówiliście, że mogę użyć jakiegoś teleporta. Tam jest jeden teleport. Jest chyba do miasta? Zaraz zobaczymy. Już te portale mi się plączą teraz w ogóle. <clears throat> Ścisz grę. Czemu ja mam ściszyć grę? Jest dobrze trochę, a co? Pogadać z każdym tym, który sprzeda jakieś zwoje. Dobra, dobra, to musimy się wrócić do miasta. Tam zobaczymy, jakieś zwoje pooglądamy sobie. Choć magowie powinni mieć jakiś ten... Drzwi, dobra, tutaj będzie dokąd ten portal prowadził, bo już sam nawet nie pamiętam. On prowadzi do świątyni. No dobra, to możemy takim tutaj tym. Nie ściszaj gry. No właśnie też myślę, że jest dobrze. Ja właśnie miałem z Zurisem pogadać. On tam jakiś ma te zwoje. No trzeba dużo zwojami się bawić w takim razie. Czyli tak o, powiedzcie mi tak, bo ja nie wiem, czy ja mam w ogóle wracać do tego Jarkendaru. Tam mówicie, że jest 3-4 orków przed wejściem. Później sobie poradzę tam w środku. Co tam w środku jest później tam obok tego Kuchadrona, bo musimy do niego iść teoretycznie.
Naprawdę sama widziała.
On po prostu za dużo gada.
<laughs>
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Daj spokój.
Dobra.
Nie opowiadaj spokój. Nie opowiadaj
Lepiej by
Pokaż mi swoje towary.
takich rzeczy.
było, gdyby się przymknął. Słyszałam co innego.
Salandry ma parę zwojów, no dobra.
Musi pracować. Daj spokój.
Deszcz ognia, okej, to jest obrażenia,
Nie opowiadaj takich
Mój mąż uważa
o które mi
rzeczy.
inaczej.
chodzi. Małe burze ognia się opłacają, co tutaj się jeszcze
Naprawdę to interesujące.
Ktoś musi pracować.
opłaca?
To opowiada takie rzeczy.
Boska moc gwiazd, tworzenie szkieletu, to nie ten, przyzwanie ten.
Sama tego nie widziała. Nikomu tego nie powtarzaj.
Grom, grom zadaje 250 obrażeń, to chyba też jest całkiem spoko.
Teraz każdy już o tym wie.
Weźmiemy sobie jeszcze grom.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Pięść wichru.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Obrażenia maksymalne.
Doprawdy? To interesujące.
Minimalne obrażenia, to nie, mnie to nie interesuje.
Ktoś musi pracować.
Pracuję niemal przez cały dzień.
Przyzwanie demona. Demon jest przydatny, czy nie?
Gdybym sama tego nie widziała.
Teraz każdy już o tym wie. To przecież
Przy Kohadronie jest troll.
Nie mów.
No dobra, no to potrzebujemy coś jeszcze.
Niczego jej już nie.
Lodowa fala.
On po prostu za dużo gada.
Bryły lodu potrzebuję dużo.
Uważaj.
On po prostu za dużo gada.
Zmniejszenie potwora.
Zawsze to powtarzałam.
To będę potrzebował na pewno.
Ktoś musi pracować.
Jeżeli chodzi o trolla na 100%.
On po prostu za dużo gada.
Mała burza ognia. Deszcz ognia już mam.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach, a będzie jeszcze gorzej.
Cieniostwór i gobliny. Tak, demon. No właśnie demona tak sobie myślę.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Demon jest mega. No dobra, weźmiemy sobie demona w takim razie.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach. Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Obudzenie golema. Golem też jest całkiem spoko.
Tego nie powtarzaj.
To też sobie go wezmę.
Ktoś musi pracować.
Nie mogę się zajmować wszystkim i nikomu tego nie powtarzaj.
I tutaj ten eliksir siły. O, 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 super. Super, potrzebuję.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim, gdybym sama tego nie widziała.
Ja to bogaty jestem, więc mogę sobie ten...
A będzie jeszcze gorzej.
Demon jest opski, no dobra, no to będziemy musieli go dobrze wykorzystać.
Nie wierzę.
Czekajcie, gdzie ja tutaj mam?
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą. Nie wierzę w to.
Przygotowujemy się do walki w takim razie.
Gdybym sama tego nie widziała.
Mamy teraz ile? 56 siły. Jeszcze do tego Salandrila zajdziemy w górnym mieście.
Pracuję niemal przez cały dzień.
No to przygotowanie do walki.
Zawsze to przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Polecam każde przyzwanie takie jak szkielet, szkielet, goblin, golem, demon.
Wierzę.
Dobra, to jeszcze weźmiemy to przywołanie szkieletów w razie czego.
Sama tego nie widziała.
Będziemy takim tym nekromantą.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nie potrafi niczego dotrzymać dla siebie, niczego jej już
Pokaż mi swoje towary. O kurde.
Pokaż.
nie.
On po prostu za dużo gada.
Obudzenie szkieleta. Dobra.
Słyszałam co innego.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach. Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
A później nie będzie ten, jak to nie? Ja mam 2000, jak chcę, to ja sobie wykuję parę mieczy i będę miał znowu 1000, kurde.
Musiały pojawić się.
Jaką następną broń planuję? Ponoć ostrze Beliara będę miał gdzieś tutaj, tylko nie wiem
Ujrzał tedy Adanos, że w ten sposób nic nie może istnieć na świecie.
nie wiem tylko ile tam potrzeba siły i czy czy to rzeczywiście jest dwu- albo jednoręczna broń, już sam nawet nie pamiętam.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
W dziale Gothic 2 Noc Mata masz 500 widzów?
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Czy, <laughs> what? God damn it.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
Dobra, Salandril, jeszcze do niego pójdziemy. Fernando. O, Fernando, let me give you some advice. Dobra. Ani Beliar.
Nie mieli żadnej władzy.
Ani Innos, ani Beliar.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Właśnie, ukradli Lemarowi książkę zadłużeń.
Nie musisz mi tego mówić.
No właśnie, to też by się przydało. Okej, Salandril, Salandril, Salandril. Czy tu mówi coś o... Czy tutaj coś mówił o jakimś przycisku? Dobra.
Witaj, wędrowcze. Szukasz doskonałej mikstury? Mam świetny wybór po rozsądnych cenach.
Nie ma siły, aha.
A moje mikstury są o wiele lepsze od tych, które stara się sprzedawać Zuris.
O, on tutaj ma deszcz ognia jeszcze jeden i ma jeszcze grom. Zajebiście. Ochrony przed ogniem. Dobra, super, super stary, dobre, dobre rzeczy masz. Okej, to mamy dwa deszcze ognia, mamy pełno przywołań. Dużo, dużo mamy rzeczy w takim razie.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Super, ja się tam bardzo cieszę. Dobra, możemy wrócić do Erkendaru w takim razie.
Czemu nikt mnie nie
Uwaga, uwaga, mieszkańcy Khorinis. Ogłasza się, co następuje.
Ciągle to samo.
Tak dalej być nie może.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie, na razie nie będziemy kombinować tutaj z tymi pucharami. I tak, i tak to jest długie zadanie, więc wiecie. Jaką masz klawiaturę? Czy polecam? To jest Razer Black...
Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkie rzeczy.
To jest Dead Stalker. Death Stalker. Czy polecam? Powiem ci, trochę nawet droga jest.
Ale gniew Beliara był tak wielki,
Ja ją kupiłem w Kanadzie, dlatego tak trochę po taniości kupiłem.
Mam swoje zdanie.
Ale tak to, no nie wiem, jeżeli masz pieniądze i chcesz, to spoko. Natomiast jest to taka specyficzna klawiatura, która przypomina klawiaturę od laptopów. Ona ma takie troszeczkę płaskie klawisze, mi się podoba, jest fajna.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Ja polecam, nie zacina się, jest dobra. Fajna jest. Jeszcze mam podświetlenie, ładnie wygląda, jest super. Szpon masz po kruku i możesz wybrać czy jedno, czy dwuręczny, to znaczy działa to chyba tak, że on stawiał się jedno czy dwuręczny w zależności od jakiego... Aha, jakiego mam nauczonego, no dobra. Dobra, spoko, rozumiem. To dobrze, to dobrze, to jakby szpon stał się dwuręczny, to byłoby mega. Ile on ma tam ataku? I ma jakieś tam specjalne rzeczy? Jakieś specjalne ataki? Dobra, idziemy tak tutaj teraz teleportami. Od jednego teleportu do drugiego teleportu. Fajna rzecz, fajna rzecz. Podoba mi się, że tutaj tak się teleportujemy. Dobra, Jharkendar, here we go. Dobra. Zapisujemy grę, bo wiadomo, może się wykrzaczyć. 126. Dobra, jedziemy tych orków, kurde. Aha! Wiedziałem! Wiedziałem! Wiedziałem, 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 wiedziałem. Wiedziałem, że tak będzie. Delete. Wiedziałem, że tak będzie. No i tak to się dzieje niestety. I to jest moje dzieciństwo, powiem wam, że dreszczyki emocji zapewniane były właśnie przez przechodzenie w Gothicu z krainy do krainy. No mówię, do Górniczej Doliny to ja zawału dostawałem. A nie, 120 ten, to nie tego save'a wziąłem.
Przeszło. A, zada jeszcze obrażenia od błyskawicy. No to super jest. No to by mi się taki przydał, żeby tak błyskawicą napieprzał jak zły. Okej, uuu. Tą, to, trz, trz, a. P, sz, sz, a. On będzie stawał się silniejszy, ale będziesz musiał odwiedzać w tym celu kapliczki Beliara. Okej, czyli będzie silniejszy w miarę jak będziemy się tym uczyć posługiwać nim. No dobra, tak się składa, że czas już się kończy. Właśnie zastopowałem 5 sekund przed, wiecie, wyleceniem dzwonka informującego, że mamy już koniec nagrania. Teraz będziemy kończyć nagranie. Ja to zaraz tutaj zakończę. Tylko porozmawiam sobie tutaj z kimś. Kronos!
Pohandluj.
A właśnie, oni jeszcze mają tutaj jakieś zwoje. Co to mamy? Lodowa lanca, kula ognia, światło, wir. Wir. Wodna pięść, holy shit. Grom, to będzie... O, to mi się dwa gromy przydadzą. Dwa gorny. Dwa gorny wziąłem. Księga magiczna run. Krąg pierwszy. Runy magów ognia, okej. Dobra, kończymy nagrywanie. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.